Cześć, z tej strony Michael, są letnie promocje na Steam dwa tysiące dwudziesty czwarty, letnia wyprzedaż. Tak więc przejrzyjmy, co w ogóle tutaj jest. Przepraszam, że tak późno film, ale jakoś po prostu nie miałem weny, aby wcześniej go nagrać. Ale na ostatnią chwilę przynajmniej może parę osób zobaczy ten film. Tak więc mamy promocję, jak tutaj co roku. Ogólnie letnie promocje kiedyś były większe moim zdaniem, teraz troszkę coraz mniej takich fajniejszych gier jest na promocji, aczkolwiek na przykład widzę tutaj Wiedźmina trzy za dziesięć złotych, więc myślę, że to jest dość dobra cena. Można na, naprawdę niektóre gry wyłapać w dość fajnej cenie. A więc gdy jesteśmy właśnie na głównej stronie z sklepu, możemy tutaj zjechać niżej, mamy przeglądaj według kategorii. Jeżeli wejdziemy w jakąś kategorię, na przykład wejdźmy w świetne na deku, to możemy odebrać naklejkę każdego dnia. Tutaj jest odbierz nagrodę. Gdy jesteśmy tutaj na kategorii, możemy zjechać niżej, mamy odkryj swoją kolejkę bestsellerów, tak więc kliknijmy w to. I tutaj mamy proponowane gry, które właśnie nam Steam poleca, żeby je kupić. Tak, i tutaj mamy, że obejrzano trzydzieści produkcji. Klikamy kontynuuj i możemy przeglądać, a to jest to samo. Oraz również, gdy jesteśmy na głównej stronie, mamy tutaj kolejkę odkryć kolejną. I jeżeli przeklikamy tutaj te gry codziennie, dostaniemy kartę, którą możemy użyć do wytworzenia letniej odznaki z wyprzedaży. Jak widzicie, otrzymałem kartę. Mamy również jeszcze SklepPunktow, w którym są tutaj letnie nowe rzeczy do kupienia. Mamy specjalne tutaj profile, który fajnie jakby się załadował. Dość ładnie to wygląda. Mamy również tutaj jeszcze drugi. Mamy, mamy tutaj właśnie tła profilu i emotki. Otworzyłem tutaj no, w nowej karcie, aby można było lepiej przejrzeć tutaj te tła. Oraz jeszcze tutaj drugie. I tak to właśnie wygląda. Tak więc to było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że kupiliście sobie fajne gry na promocji. Do następnego filmu. Cześć!